W walce finałowej kategorii 57 kg sędziowie oceniający ten pojedynek na punkty byli zgodni. Jednogłośnie na punkty ten pojedynek wygrywa Julia Szeremeta!
No i uradowali się oczywiście kibice na warszawskim Torwarze, ponieważ jednogłośnie na punkty pokonuje rywalkę Julia Szeremeta i zdobywa złoty medal Pucharu Świata, a więc ta trzecia runda również wygrana przez Szeremetę, co złożyło się właśnie na taką punktację. 30-27, 29-28. Ta trudna, niebezpieczna Mamajonowa została dzisiaj w ringu oszukana, ograna, co bardzo nas cieszy. A teraz przenosimy się już do ringu Eryk Więsyk i Julia Szeremeta.
W dalekiej Brazylii było srebro, ale wróciła do domu, jest złota, jest najlepsza. Julia Szeremeta, szczęśliwa?
Dobry wieczór, tak, jestem bardzo szczęśliwa. Celowałam tutaj w złoto i nie mogło to się obyć inaczej.
Nie mogło, ale ten pojedynek z Uzbekistanką naprawdę trudny. Od pierwszej rundy ruszyłaś. Taki był plan?
Tak, plan był wybadać przeciwniczkę, na ile mi pozwoli i oczywiście półdystans, praca. Ogólnie mam troszkę szybsza, więc było wszystko na moją korzyść.
A jak z tą pozycją odwrotną? To już będzie twoja naturalna pozycja, czy jednak wracasz do korzeni?
Wracam do korzeni, ale w odwrotnej pozycji, w Majkucie czuję się świetnie i lubię tak boksować.
Początek roku ze złotem. Pytanie, co dalej? Liverpool to jest ten główny cel?
Tak, główny cel jest dla mnie w tym roku Mistrzostwa Świata w Liverpoolu. Teraz mam chwilę wolnego, krótką przerwę i wracamy ze zgrupowaniami.
Odpocznie i znów będzie wygrywać złota medalistka w Pucharze Świata, Julia Szeremeta.
Dziękuję. Chciałabym wszystkim podziękować, którzy tutaj się znaleźli przed telewizorami. Pozdrawiam cały wojskowy zespół sportowy, jak i wszystkich żołnierzy. Dziękuję.
No to i my dziękujemy pięknie Julii Szeremecie. No proszę, wojsko nawet przyszło dopingować panią z armii, no bo przecież związana z Wojskiem Polskim Szeremeta jest no bardzo cenne doświadczenie, myślę, dzisiaj.
Tak, i ja też, ale znów się troszkę dziwię, bo przecież naprawdę ta ostatnia runda była wyraźnie wygrana poza jednym, dwoma ciosami rywalki. Włoski sędzia daje w drugą stronę, no ale dobrze, to najważniejsze jest to, moim zdaniem decydująca była pierwsza runda, także.
Medal ceremony of this afternoon session to kategoria kobiety do 54 kg in the category 54 up to 54 kg women. Do wręczenia medali, do udziału w dekoracji z wielką przyjemnością.